Witam serdecznie wszystkich traderów. Dada z tej strony, yy, mówi do Was z Dadas Trading Room na platformie Discord, do którego to Dadas Trading Room wszystkich zapraszam serdecznie. Yy, codziennie tam streamuję na żywo yy, cały czas yy, to, co robię, czyli mój ekran yy, tradingowy z platformy M T cztery. No i oczywiście yy, możecie zobaczyć, jak traduję. Yy, dzisiaj podsumowanie dnia. Zrobimy sobie takie, dzisiaj był dzień konkretnych decyzji, ponieważ jak wiecie, miałem tutaj troszeczkę zamieszania z tym srebrem, no i postanowiłem zrobić tak. Tutaj jest, tutaj widzimy cały tutaj mój tam zespół tych transakcji. I było to zasadniczo wykonywane na interwale na początku H cztery z pełnym zamysłem. Tutaj był postawiony short za minimalną wartość, jaką można tutaj, minimalnego lota, czyli minimalny wolumen transakcyjny, jaki można tutaj na mojej platformie zawrzeć, czyli zero przecinek zero jeden lota. I tutaj miałem taki zamysł, że trudno, będę czekał, będę czekał, aż to się zrealizuje. Natomiast no, rynek niestety tutaj, jak widzicie, totalnie konsoliduje w miejscu. I pomimo tego, że generalnie jest tak jakby pewna tendencja do, no w tym tutaj przynajmniej ruchu jest taka możliwość, że to będzie jednak spadek w dół. Natomiast strasznie długo to się, że tak powiem, pierdzieli i w ogóle tu się nic nie dzieje. Tutaj nastąpiła, jak pamiętacie, tu nastąpiła taka u mnie zmyłka tak jakby, bo rynek pokazywał, że tutaj pokazał odbicie i że chce iść do góry. No więc ja tutaj pomyślałem, że jednak chyba polecą do góry. To było spowodowane jeszcze innymi czynnikami, no i troszeczkę pewnie moim złym, gorszym samopoczuciem. I tutaj zupełnie tak zwany wystąpił czeski błąd, gdzie zamiast odwrócić się zero przecinek zero dwa lotami, ja się wpakowałem zero przecinek dwa lotami auto, zupełnie automatycznie, tak jakbym grał na DAX-ie, no bo na, na DAX-ie mam inne, inne wolumeny właśnie, jest minimalny zero przecinek jeden. No i tutaj byłem na tyle właśnie psychicznie jakiś zdołowany, czy no, w niekorzystnej sytuacji psychicznej, że nawet nie zauważyłem, co tu się dzieje, aż było za późno. No i wtedy wylazłem z tego zero przecinek dwa lota i generalnie tutaj mam stratę pięćset dwadzieścia osiem, tam jakieś pięćset trzydzieści jeden dolarów, prawda, na tych dwóch transakcjach. No i w tym momencie postanawiam się odwrócić shortem.
na teraz shortem zero trzy, prawda? No bo mówię sobie, jednak nie, to co tutaj rynek pokazuje, to jednak, jednak bardziej wskazuje na spadki niż na wzrosty. No i czekałem, czekałem, niestety kurczę, rynek się tak dziwnie zachowuje, znaczy dziwnie, no po prostu jest w konsolidacji. I że tak powiem, proporcja, yy, proporcja spreadu, jaki występuje tutaj na, na srebrze u mojego brokera, yy, do zakresu zmienności i ruchów po prostu nie pozwala tradować nic innego jak tylko minimum H cztery albo wyżej, no bo ten spread w dzień on potrafi być trochę, on się zmienia, on jest w granicach trzy pipsy z hakiem, nawet dzisiaj, dzisiaj widziałem jakieś tam, yy, nie wiem nawet dokładnie jak to interpretować, to jest trzy pipsy, raczej w tym kontekście to wygląda, jakby to było od razu dwadzieścia trzydzieści pipsów, nie? Przynajmniej tak, tak jak popatrzeć na, na mniejsze interwały. Natomiast ruchy są tak, yy, tak totalnie beznadziejne i co chwilę z powrotem i z powrotem, że no ja tutaj po prostu postanowiłem tak. Biorę taki zysk, jaki tutaj jest. No i ten zysk, który tutaj wziąłem, yy, tu też pokazuję, yy, historia transakcji, historia rachunku. No i ten zysk, który tutaj wziąłem, był sto dwanaście dolarów i pięćdziesiąt centów na tym te, tutaj. No to mówię, dobra, teraz wygląda na to, że oni znowu chcą powtarzać do góry. No więc summa summarum tam otworzyłem dwie transakcje, bo tam była jeszcze taka, taka, taka jedna rzecz. Ale otworzyłem tak, żeby było zero trzy, tak samo jak, jak tutaj było w tego short, shorta zero trzy, to tu dwie transakcje w sumie też zero trzy. No i dzisiaj, dzisiaj tak, widzicie zresztą, yy, udało mi się zamknąć w takim miejscu, a rynek, a to, to, to nie chodziło jak, no, no chodzi jak, jak, nie wiem, nawet nie jak zimny diesel, tylko jak, jak Edek w najgorszych czasach, zupełnie, zupełnie mm, nie przystaje do mojego charakteru, zupełnie nie, znowu, znowu czekam, nie wiadomo na co czekam, marnuję tylko dzień po dniu, yy, więc podjąłem taką decyzję, że jak tutaj zobaczyłem taki w miarę dobry zysk, sto pięćdziesiąt dolców tutaj na jednym, na jednej transakcji i trzydzieści dwa na drugiej, czyli tutaj mamy w sumie tak, sto dwanaście, dwieście sześćdziesiąt dwa, dwieście sześćdziesiąt dwa, dwieście dziewięćdziesiąt cztery yy, i sześćdziesiąt, odjąć jakieś tam, no dwieście, no, w każdym bądź razie mamy pokryte zdziebko więcej niż połowa tego, tej, tej straty. No i, te, i postanowiłem sobie, że te przynajmniej, kurde, przynajmniej teraz jestem wolny, bo mi na, na DAX-ie mi cały czas yy, transakcje uciekają, prawda? Rynek na DAX-ie zachowuje się bardzo ładnie.
W przeciągu tych ostatnich dni. I ten, i, i no i po prostu stwierdziłem, że to nie ma co się pierdzielić, bo to kurde, no niestety, ale, ale siedzę i się patrzę w ten, w ten wykres i, i trenuję tylko yy, wishing, czyli życzeniowość, a, a nic nie robię i to zupełnie totalnie nie ma sensu, prawda? Więc skończmy sobie z tym yy, srebrem raz i na zawsze i miejmy to, że tak powiem, za sobą i w nosie, prawda? I cokolwiek tu się stanie, to się stanie. I kiedy to się stanie, to się stanie. Tutaj nadal twierdzę, że będzie, będą spadki, mogą być spadki tak, tam, gdzie mierzyłem, ale kiedy te spadki będą, ile trzeba będzie na to czekać, ile trzeba będzie się zablokować i, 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 i nic nie robić, to jest totalna, że tak powiem, pomyłka i niestety, ale w tym układzie nie będziemy nic absolutnie tutaj kombinować. Może też równie dobrze być, że, że tych spadków nie będzie, bo, bo czasami się mówi o tak zwanej formacji megafonu, a zaraz zobaczymy, czy to w ogóle jest taka formacja megafonu, czy nie. Formacja megafonu powinna być rozszerzająca, a ona nie jest rozszerzająca. To jest bardziej formacja tak zwanego klina niż megafonu, więc yy, no, megafon to by było tak. Yy, no, no kurczę. Megafon to by było tak, żeby się rozszerzało, prawda? Żeby o, czyli ta, mniej więcej tak jak, tak jak, tak jak megafon jest, że się rozszerza, prawda? A więc jeżeli to by, to by była formacja megafonu, to by musiało się rozszerzać w ten sposób. Natomiast to, to tutaj się rynek nie rozszerza, ten raczej się nie rozszerza, a bardzo bardziej to wygląda na, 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 na tak zwaną formację klina. I więc należałoby czekać na wybicie z tego klina, bądź to dołem, bądź to górą. Ja twierdzę, że będzie wybicie dołem, będzie dołem i potem pójdzie na, na, na dół. Ale ile to będzie trzeba na to czekać, to że tak powiem, i, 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 czy, i, i czy nastąpi taki gwałtowny ruch, czy nie, no to stwierdzam po prostu, że to jest yy, w ogóle, no tak jak powiedziałem, należało po prostu zrobić yy, szybkie cięcia i do widzenia.
Natomiast no, na DAX dzisiaj w ogóle nie tradowałem, bo właśnie tam podejmowałem te decyzje, a DAX dzisiaj w sumie miał taki troszeczkę mm, prowzrostowy, znaczy prowzrostowy, ale z początkową tak jakby konsolidacją, czyli tak jak widzimy tutaj od wczoraj tak idzie do góry i tak cały czas sobie szedł do góry, aż tutaj skonsolidował, poszedł do góry. No to jak ja przyszedłem do roboty, to tutaj widzimy, że no, patrzyłem, co tu się dzieje, że tutaj takie ruchy gwałtowne były. No więc wiadomo, że jak zrobił tak i tak, no to potem poczekaliśmy i tu mówiłem sobie, a tutaj to w takim okazji, takiej okazji to można było tutaj yy, szukać shorta. No i rzeczywiście yy, tutaj byłby, byłby całkiem fajny short, mówię, więc jeden short uciekł, nie? Potem oczywiście pojawiły się konsole, no i tutaj wszystko się potem zgadzało, bo jeżeli sobie popatrzymy tak, no to kurde, idealnie rynek tutaj przypasował, wyszedł górą, wrócił, odbił się tutaj, odbił się, kilka razy się tutaj odbijał, no i zaczął wychodzić górą. Potem jeszcze tutaj druga konsola powstała i trzecia. Tutaj chyba nawet są ze cztery konsole. Jest jedna, druga, trzecia, czwarta tam. No, cztery konsole tutaj są. No więc tutaj rynek potraktował jako wsparcie, poszedł do góry. Potem tutaj znowu nowa konsola powstała. Ta konsola też była potraktowana jako, jako wsparcie i rynek, czyli rynek wyszedł, odbił się. Tu było wszystko ładnie, można było grać spokojnie. Ten, na, potem tutaj na kontynuację to bym już za bardzo nie kombinował, ale, ale generalnie gdyby grać to świecę tutaj, to wyjście, prawda? Wyjście i tutaj to więc znowuż była, był trade, prawda? No i tam można było ewentualnie jeszcze kombinować tak, no ale to już tam nie doszło, prawda? Nie doszło, ale, ale, ale też coś było w miarę tam w porządku, prawda? No i potem tutaj, jak już rynek zrobił wyjście dołem, no to tutaj widzimy wyraźnie wyjście dołem i tutaj mamy, czyli mamy wyjście, powrót i tutaj po tym powrocie znowuż kolejne wyjście, ale to już było bardzo szybkie wyjście. No więc, no ale pod te dwie konsole tutaj można było ewentualnie coś kombinować, jak to się pojawił sygnał i potem się pojawiły te trzy świece, które nie chciały tam już kontynuować, no to była szansa, żeby tam wejść, prawda? Natomiast Yy, no mówię, ja tutaj żadnego trade'u dzisiaj nie zawarłem, yy, tylko tyle, że, że się wkurzałem, <laughs> znaczy tam wkurzałem, no nie, nie, nie tak dosłownie, żebym był aż taki bardzo mocno jakoś tam zdenerwowany, ale, ale no mówię sobie, no chłopie, przecież kurde, obudź się, przecież to, na tym, na tym srebrze to nie ma sensu, bo to się tylko pierdzieli i idzie trochę do góry, trochę na dół, trochę do góry, trochę na dół, a ten, a przy tych wolumenach, no to jest cały czas stosunkowo nie, yy, nic, tylko, nie wiem, no yy, wchodzić na, na trochę i od razu brać zysk, nie? Jak taki skalp jest, no ale to, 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 to absolutnie nie ma sensu, bo się człowiek tylko patrzy i nic więcej. No. No jeżeli tutaj chcecie wiedzieć, no to, no to to jest właśnie ta konsola, w której tutaj cały czas rynek się tutaj pierdzieli, prawda? No. A, a to, co, czy, czy rynek wyjdzie, czy nie wyjdzie, o, chociażby w ten sposób dołem, no to y, oczywiście, no wiadomo, że stop loss nie tutaj, tylko stop loss musiałby być najlepiej w tym, w tym kontekście to stop loss postawić tam u góry, prawda? Ale skoro stop loss tam u góry, to tutaj take profit też powinien być niżej, prawda? No bo żeby to miało ręce i nogi. No ale czy w tej chwili, czy w tej chwili to jest też dobry kontekst? Raczej nie za dobry, ponieważ no ja mówię, cena tutaj nie za bardzo broni tego, bardziej ten kontekst to będzie ten kontekst, czyli to, co tutaj było. I też nie do końca, bo znowuż tutaj cena tam nie dochodzi, chyba że jeszcze tam dojdzie i wtedy, i wtedy dopiero, że jeszcze, że jeszcze zretestuje górę, no bo też takie było założenie, czyli jest tutaj o, ta linia taka, co to jest przerywana niebieska, prawda? Ona idzie w takim miejscu, które jest um, charakterystyczne jest takim, taką, taką tutaj konsolidacją, prawda? Takim, takim, taką oscylacją. Więc można zakładać, że rynek jeszcze mm, zretestuje tam górę. Jeżeli tutaj znajdzie, znajdzie yy, opór, no to wtedy na dół, prawda? I wtedy przynajmniej tutaj, czyli na trzynaście pięćset, tak gdzieś okolice, okolice trzynaście pięćset. Natomiast jak długo na to trzeba czekać? No to ja to kurde, jesteśmy na H cztery, to można czekać na to tydzień, dwa, trzy, miesiąc, ja pierdzielę. Dajcie spokój ludzie, no. <laughs> Bo trzeba pracować, a nie kurde czekać. Na tym to polega. Yy, dobra, natomiast jeszcze yy, postanowiłem się przyjrzeć też, yy, co się dzieje na tym euro-dolarze, bo yy, tam gdzieś czytam, yy, czytam for, fora, na forum, czytam, ktoś pisze, że yy, dłubanie No, w day tradingu to jest tak jak grzebanie się w śmieciach. To, to nieprawda, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to kurde, to może i jest grzebanie się w śmieciach, ale ja tutaj widzę, ja tutaj widzę przy nawet tych warunkach, które tutaj u mnie, u mojego brokera są, gdzie też spready poniżej jednego pipsa, mniej więcej zero przecinek siedem, zero przecinek osiem, czasami są mniejsze, wszystko zależy, ale nawet o tej porze teraz mamy zero przecinek siedem spread, więc tutaj spokojnie też były sytuacje do rozgrywania. No na pewno, na pewno sytuacja taka, kiedy tutaj rynek, bo to jesteśmy na M pięć. Jak, bo na M pięć wszystko tutaj ładnie wygląda, czy proporcja spreadu do zmienności jest, jest poprawna. Spread jest minimalny, prawda? W stosunku do zmienności cenowej. Więc tutaj były, no, no tam była oczywiście okazja, ale na tą okazję to raczej byśmy się nie zabrali, bo to strasznie szybko poszło i, no i raczej to nie była okazja tutaj do wzięcia, ta tutaj, na tam. Natomiast czy w ogóle nie było okazji? Było, no bo można było, można było ewentualnie na korektę wziąć, tak? Albo można było iść z trendem i, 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 i tutaj szukać o właśnie tej akcji, czyli tutaj wychodzi nam strasznie niekorzystna proporcja z tego stop lossa do, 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 do tutaj, ale można wtedy stop lossa sobie tutaj obniżyć, bo to jest jednak no, w ten sposób, że tutaj stop lossa postawić, a w ten sposób i teraz mamy, teraz mamy bardziej konkretną sprawę i tutaj można było na tą, na, na tą, na tą strefę i na tą price action tutaj yy, zabierać się, prawda? Jeżeli ktoś się tutaj zabiera. Więc jest też, też jest jakaś taka możliwość yy, tutaj, tu na to wyjście, tam było jak najbardziej, żeby, o tutaj w tym miejscu, to była chyba najlepsza okazja tutaj, żeby się zabrać yy, na, na, to, na to momentum i na price action tutaj po tym momentum, tu, w tym miejscu. I tu się zabrać, to, to tam było dwadzieścia trzy pipsy. No i okej, spokój, prawda? No. A potem rynek y, zgasł, zdechł, no to y, jak ten, jak mamy, jak mamy A T R y, tutaj pięć pipsów, y, no to, no to, no to wtedy nie gramy, no bo, no bo jak mamy A T R na M piętnaście pięć pipsów, <laughs> no to, no to czego się możemy tutaj, kurde, spodziewać, nie? No to pięciu pipsów. No. Bo trzeba wtedy tak rozgrywać, yy, żeby, żeby, no, żeby wziąć pięć pipsów, a nie więcej, nie?
No. Czyli euro-dolar, no być może są takie momenty, kiedy, zresztą tutaj mamy widocznie, że to, że to, że to się wy, ta, no, cała zmienność spadła na zamknięciu Londynu, prawda? Dokładnie na zamknięciu Londynu tutaj cała zmienność spadła i, i no. I dalej już tutaj zbyt dużo się, się nie działo, prawda? No i tyle. No, ja nie mówię, bo będę tak się przyglądał temu Edkowi, czy tam, no tak tylko przy okazji z boku. No i zobaczymy, czy, czy to będzie miało jakieś ręce i nogi, czy nie. No. Także jestem w tej chwili, że tak powiem, yy, uwolniony z tamtej, z tamtej transakcji, która mi tam się działa niepotrzebnie. No i w tym momencie będę mógł, yy, prawda, yy, dalej robić swoje. Yy, i czyli od jutra będziemy, będziemy normalnie próbowali tradować yy, według tego, co tutaj widzimy. Yy, jak widzicie, troszeczkę sobie wykres yy, poczyściłem, yy, zlikwidowałem te wszystkie trendy tutaj, czyli te, te P S S F-ki, znaczy zlikwidowałem, wygasiłem na razie, prawda? Mam to tutaj, ale tak, wygasiłem te, te P S S F-ki za pomocą y, wynonowania kolorów, tak, czyli no, y, wygasiłem y, w tym, w True Trendzie wygasiłem też y, kolory y, tych samych linii trendowych, tak żeby tylko zostało, y, zostały te konsole. No i, no i tyle na ten temat. No. I będziemy rozgrywać konsolę. Te sygnały S D, tutaj sygnały S D też wygasiłem, ponieważ nie za bardzo widzę w tym teraz. Próbuję się skoncentrować nie na jakichś tam sygnałach, które w sumie teoretycznie te sygnały są dobre, ale one nie mają odniesienia kontekstowego. Znaczy rzecz biorąc, one, sygnały są, bazują na jakimś tam układzie albo dwóch świec, albo trzech, albo czterech świec, przy założeniu pewnych proporcji. Natomiast no, takich świec będzie występowało, one będą w różnym kontekście, prawda? Bo no, czasami będą większe, czasami będą mniejsze, a, a jednak te sygnały będą.
Więc pomyślałem sobie, że w tym momencie mam strefy konsoli, będę rozgrywał strefy konsoli yy, zgodnie z tym, co widzę, z trendem i tak dalej. Yy, zobaczymy, jak to będzie. Yy, w każdym razie nie mam ochoty więcej się babrać w takie gówno jak, jak jakieś tam srebra, które nie wiadomo, czy pójdą w kierunku, albo nie wiadomo kiedy pójdą i, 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 i tyle na ten temat i nie ma tutaj o czym, o, o czym gadać, prawda? Dobra, to sobie pogadałem. Wszystko na dzisiaj, wszystko na ten temat. Dzięki serdeczne. Tak jak mówię, lajkujcie, subskrybujcie, czyli ten paluch w górę, ten, ten dzwonek sobie kliknijcie, żeby byli, żebyście byli powiadamiani o moich tych filmach na YouTubie. No poza tym, tak jak mówiłem, zapraszam do Discorda i czyli do Dadas Trading Room do, na Discordzie. I oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę, to może zostać moim patronem. Patroni dostają wiele dodatkowych korzyści, czyli przede wszystkim mają rolę V I P-owską na właśnie w Dadas Trading Roomie i mogą tam wiele różnych ciekawych dodatkowych rzeczy się dowiedzieć. Także mogą zamówić sobie u mnie czy tam konsultację, czy pomoc w napisaniu jakiegoś wskaźnika, czy też po prostu zbierać sobie na mój system. Także wszystkie linki są pod spodem w opisie. Jeszcze raz dziękuję bardzo, mam nadzieję, że wszyscy zdrowi i trzymają się silnie. Nie dajemy się. <laughs> Do następnego, do usłyszenia, cześć.